Możesz pragnąć czegoś z całego serca, a i tak czuć, że nic się nie rusza. I paradoksalnie, im bardziej próbujesz to przyciągnąć, tym bardziej to od ciebie ucieka. Czasem największą blokadą nie jest brak wiary, tylko to, że nie potrafimy poczekać. Myślałam, że manifestacja to działanie myślenie, wizualizowanie, planowanie, że im bardziej czegoś chcę, tym mocniej powinnam się tego trzymać. A prawda była zupełnie inna. Im bardziej się spinałam, tym bardziej czułam, że stoję w miejscu. Jakbym próbowała pchnąć rzekę w kierunku, w którym po prostu nie płynie. Dopiero później zrozumiałam, że odpuszczanie to nie rezygnacja. To zrobienie przestrzeni, powiedzenie życiu: zaufam ci, rób swoje. Bo czasem trzymamy tak mocno to, co znamy, że nie mamy miejsca na to, co naprawdę chcemy przyciągnąć. Trzy lekcje, które naprawdę zmieniły sposób, w jaki przyciągam rzeczy. Pierwsza. Nowe nie przychodzi tam, gdzie trzymasz się starego. Dopóki próbuję utrzymać coś, co już dawno przestało być moje, nic nowego nie ma jak do mnie trafić. Przyciąganie zaczyna się od zrobienia miejsca. Od pozwolenia, by pewne rzeczy odeszły. To nie strata, to otwarcie drzwi, przez które może wejść coś bardziej zgodnego ze mną. Drugie. Odpuszczanie to nie rezygnacja, to wybieranie siebie. Dziś wiem, że prawdziwe odpuszczanie nie polega na poddaniu się. Ono polega na tym, że przestaję trzymać to, co mnie męczy, tylko dlatego, że boję się pustki. Kiedy zamiast walczyć, pozwalam odejść temu, co mnie ogranicza, energia zaczyna płynąć swobodnie. I wtedy to, co moje, zaczyna do mnie przychodzić bez wysiłku. Trzecie, silniejsze przyciąganie dzieje się w spokoju, nie w napięciu. Próbowałam przyciągać z lęku, pośpiechu, kontroli i to nigdy nie działało. Dopiero kiedy zaczęłam działać z miejsca spokoju, otwartości i obecności, życie samo zaczęło mnie zaskakiwać. Bo energia nie odpowiada na presję, odpowiada na harmonię. A kiedy wchodzisz w swój naturalny rytm, rzeczy zaczynają przychodzić do ciebie same. Życie nie potrzebuje od nas perfekcji. Ono potrzebuje naszej otwartości, tego, żebyśmy potrafiły zaufać zmianie, rozluźnić uścisk i pozwolić odejść temu, co przestało z nami współgrać. Bo kiedy przestajemy walczyć z tym, co nie jest nasze, robimy miejsce na to, co naprawdę do nas należy. Dlatego zanim spróbujesz coś przyciągnąć, spróbuj najpierw puścić. Puścić kontrolę, oczekiwania, presję. Wszystkie powinno być inaczej. Manifestacja rzadko działa wtedy, gdy próbujemy coś desperacko zatrzymać.
Najczęściej działa wtedy, gdy stajemy się osobą, która już nie musi niczego kurczowo trzymać przy sobie. Bo to, co jest naprawdę twoje, znajdzie do ciebie drogę, nawet jeśli ty jeszcze jej nie widzisz.